Cześć, w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie nieco na temat wody mineralnej. Generalnie jest to woda Muszyna Skarb Życia. To, co tutaj warto wiedzieć na temat tej wody, to przede wszystkim są to kwestie związane oczywiście z składnikami mineralnymi w tej wodzie. No i tutaj, jak sami widzicie, mamy zarówno kationy, jak i aniony. Jeżeli chodzi o zawartość kationów, mamy tutaj wapniowy dwieście miligramów na litr, magnezowy siedemdziesiąt pięć miligramów na litr, a zatem bardzo sporo, jeżeli chodzi właśnie o te kationy. Dalej mamy również sodowy sześćdziesiąt miligramów na litr, potasowy pięć i pół miligrama na litr. Jeżeli chodzi o aniony, no to tutaj mamy wodorowęglanowy tysiąc sto pięćdziesiąt miligramów na litr, siarczanowy dwadzieścia trzy miligramy na litr, chlorkowy sześć i pół miligrama na litr i fluorkowy mniej niż pół miligrama na litr. Tutaj również jest krzemionka trzydzieści miligramów na litr, a zatem tak to mniej więcej wygląda, jeżeli chodzi właśnie o te kwestie związane ze składnikami mineralnymi w litrze wody. To, co jeszcze warto wiedzieć na temat tej wody, no to oczywiście jest to cena. Zaledwie półtora złotego mniej więcej zapłacimy za taką butelkę półtora litra, a zatem dość tanio. Fajnie to wygląda, jeżeli chodzi właśnie o cenę. Generalnie przyznam szczerze, że jest to woda jedna z moich ulubionych. Piję już ją od jakiegoś czasu. No i rzeczywiście myślę, że tutaj mogę pierwszy raz chyba na swoim kanale dać ocenę dziesięć na dziesięć. Bardzo dobra woda, polecam każdemu, kto jeszcze nie próbował. Zaraz oczywiście sobie spróbujemy na nagraniu również tej wody. I natomiast zanim jeszcze to, no to omówię kilka kwestii. Po pierwsze, trzeba pamiętać, że jest to woda lekko gazowana, a zatem trzeba mieć to na uwadze. Jak i również trzeba pamiętać o tym, że jest to woda wysoko zmineralizowana. A zatem o tych dwóch właśnie cechach warto wiedzieć, jeżeli planujecie sobie zakup jakiejś tam wody. Generalnie polecam tę wodę jak najbardziej wtedy, kiedy jesteście spragnieni. Tak jak dzisiaj na przykład, kiedy nagrywam ten film, trzydzieści stopni tutaj mamy, no to taką wodę jak najbardziej sobie warto wziąć, nawadniać się nią, no i e, oczywiście sobie ją popijać. E, jak sami widzicie, woda, e, woda jest bogata w magnez i wapń, a zatem e, bardzo fajnie to wszystko się prezentuje, jeżeli chodzi właśnie o ten produkt. E, no i teraz sobie może nieco e, odkręcimy, odkręcimy e, i spróbujemy tej wody. E, jak sami widzicie tutaj od boku wszystko mniej więcej w ten sposób wygląda. Ja sobie trochę potrząsłem, pewnie tutaj nieco uleci nam gazu, a zatem odkręcamy No i jak sami widzicie, mamy tutaj, yy, mamy tutaj już yy, odkręconą tę wodę. No i sobie nalejemy, spróbujemy, zobaczymy, jak smakuje. A zatem woda została nalana. Tak wygląda po nalaniu. A zatem sobie wypijemy. No i naprawdę dobra w smaku, a zatem jak najbardziej warto spróbować sobie już samodzielnie taką wodę. Najlepiej pójść do sklepu zakupić, czy zwyczajnie zamówić ją przez internet. No i tak to wszystko wygląda, jeżeli chodzi właśnie o sprawy związane z wodą Muszyna Skarb Życia. Dajcie znać w komentarzu, co wy sądzicie na temat tego produktu. Zachęcam Was do subskrypcji, do zostawienia polubienia pod filmem. A tymczasem to by było na tyle. Dzięki za obejrzenie tego nagrania do samego końca i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.